Trzecie miejsce zajęła pani Kos Wioleta, trzysta dziewięćdziesiąt jeden punktów. Drugie miejsce świetnym wynikiem dzisiaj zajęła pani Lipka Agnieszka, trzysta dziewięćdziesiąt siedem. I bezapelacyjnie pierwsze miejsce pani Alicja Szopa, czterysta dwadzieścia. Trzecie miejsce y, Michał Rohda, pięćset trzydzieści trzy punkty. To w jego imieniu Adam. Drugie miejsce Klein Marcin Mrzezino, pięćset czterdzieści trzy. Tutaj a, tu jest w jego imieniu? Tak. Dobra. To co? I pierwsze miejsce, jak w ubiegłym roku, i chyba jak zawsze, Minkowski Krzysztof, pięćset pięćdziesiąt osiem.
Gratulacje, powtórzę do zwycięstwa naszej gminy.
W kategorii klasyfikacji drużynowej trzecie miejsce Łeb, dwa tysiące sto sześć punktów. Drugie miejsce po zaciętej walce Strzelno, dwa tysiące sto osiemdziesiąt sześć. Dobra, Krzysiu, Krzysiu jest. No i miejsce pierwsze z przewagą dwudziestopunktową nad Strzelnem Połczyno, dwa tysiące dwieście sześć punktów. Może zwycięzcą tegorocznych zmagań była drużyna Połczyna, która wyprzedziła Strzelno o dwadzieścia punktów. Trzecie miejsce zajął Łebcz. Ogólnie y, miejscowości startowało trzynaście, w tym dziesięć kompletnych, gdzie wszystkie miejsca startujących były obsadzone. Indywidualnie najlepsi w kategorii kobiet trzecie miejsce pani Kos Wioleta z Łebcza, Drugie miejsce pani Lipka Agnieszka z znakomitym wynikiem dzisiaj. To jest najwyższy wynik w wszystkich turniejach, jeśli chodzi o ten rok, w kategorii kobiet, sto dwadzieścia osiem punktów. No i pierwsze miejsce, najwyższa, bezapelacyjnie najlepsza, czterysta dwadzieścia punktów, pani Alicja Szopa. Jeśli chodzi o kategorię panów, trzecie miejsce zajął pan Michał Rohda, który był przed tym turniejem drugi, ale w ostatnim turnieju dał się wyprzedzić panu Marcinowi Klein, który wyprzedził go o siedem punktów. I pierwsze miejsce, jak ciężko mi jest powiedzieć, jak zawsze, ale na pewno jak w zeszłym roku, pan Minkowski Krzysztof, pięćset pięćdziesiąt osiem punktów.
Sekret no to taki, że po prostu trening czyni mistrza, trzeba trenować systematycznie. Jak nie idzie, trzeba iść dalej na trening, dalej trenować, dalej się starać. No i wtedy to później wyniki same przychodzą, same od siebie. Staram się w klubie sportowym Zatoka trenować z kolegami. Jeździmy, gramy po Polsce, w pierwszej lidze jesteśmy, walczymy o tam w miarę czołowe miejsca.